Nie bylibyśmy obojętni, gdyby raptem.
Jesień. Pora znana tylko w znacznych, wyższych szerokościach geograficznych. To okres, w którym nasze rodzime rośliny dwuletnie i wieloletnie przygotowują się do spoczynku zimowego, czyli do takiej fazy ich rozwoju, która charakteryzuje się znacznym zahamowaniem wzrostu i bardzo silnym ograniczeniem wielu czynności fizjologicznych. Ten spoczynek, dziedzicznie utrwalony, jest cechą przystosowawczą, która umożliwia naszym roślinom przetrwanie niesprzyjających warunków klimatycznych, głównie zaś suszy i niskich temperatur. W jesieni, kiedy rośliny przygotowują się do zimy, w roślinie zachodzi wiele zmian. Polegają te zmiany między innymi na gromadzeniu materiałów zapasowych, na przemianie cukrów w tłuszcze, na odwodnieniu rośliny, a przede wszystkim to, co możemy zobaczyć, rozpoczyna się wtedy proces starzenia, obumierania i opadania liści. Co jest przyczyną, że w procesie starzenia się liści obserwujemy najczęściej całą gamę barw? Dlaczego kolory liści zmieniają się nieraz z dnia na dzień?
To są pytania, które zadawałem sobie w okresie licealnym, a sądzę, że część słuchaczy także chciałaby znać odpowiedź na nie.
Oblicze ziemi i polnego kwiatu, wszystkiego, co jest pod niebem, zdaje się ubogacone tchnieniem aromatu. Jak chce, liść buja gałąź, jak chce, pnie się.
Natura rzecze człowiekowi bratu, że ni w ogrodach błądzi, ani w lesie, gdy w głębi brama z grubych głazów cięta cięży i ta jest ledwo że przymknięta. Widno, jak w szparę tego niedomknięcia pasmo słonecznej nici się przewleka.
Sprawcą wspaniałych jesiennych barw jest niska temperatura, krótki jesienny dzień i różne barwniki występujące w roślinach. W tej grupie arcydziełem przyrody jest barwnik zielony, chlorofil, dzięki któremu energia słońca jest przekształcana na energię wiązań chemicznych i może być wykorzystana przez świat zwierząt. Chlorofile, występując w kilkakrotnie większej ilości niż inne barwniki, powodują, że liście na wiosnę i w lato są zielone. Jesienią chlorofile ulegają zanikowi, rozkładają się. W miarę ich systematycznego rozkładania do głosu dochodzą inne barwniki. Mogą to być na przykład antocjany, które niemaskowane przez chlorofil ujawniają się czerwienieniem i fioletowieniem liści. Barwniki te nadają także czerwoną lub niebieską barwę kwiatom lub owocom. Spotkać je możemy także w liściach kapusty czy buraka ćwikłowego. Znany nam i występujący w marchewce karoten oraz liczne ksantofile są z kolei barwnikami żółtymi i żółto-pomarańczowymi. One tworzą całą grupę barwników, która ujawnia się w pierwszym etapie starzenia się liści. W wyniku starzenia się liście odpadają. Dzieje się to dlatego, że na końcu ogonka liściowego tworzy się warstwa odcinająca, złożona z komórek o cienkich ścianach, których blaszki środkowe pod Działaniem enzymów rozkładają się i wtedy właśnie liść nam odpada. Proces ten jest regulowany przez hormony roślinne z grupy auksyn i etylenu, które przemieszczając się z blaszki liściowej do ogonka liściowa decydują właśnie o tym procesie.
Ptaki październikowe schylają zmęczone głowy. Jak w zadymionych zwierciadłach stoją jesienne sady. Anioły i papugi obsiadły winogrady. Jeszcze te trochę liści, jeszcze jagód dwie kiści i okruszyny w koszyku. Już po wiosennym krzyku, już po zielonych godach śpi papierowa uroda. Już wszyscy gwiezdni ptacy zaświecili, już wszyscy letni bracia ulecieli. Zasypia jeden za drugim pod liściem przywiędniętym i nikt już nie pamięta. Może ja jedna pamiętam i może jeszcze kto drugi. Wśród dzbanów ziemi zielonym atomem były te kwiaty za młodu. Dziś każdy z liści większy od ogrodu, mieszkaniec głową wyższy ponad domem. Ziemia się kończy u spodu. Gdzieś poszły one i żyją. Pytanie, które jeśli wznowić trzeba, to niźli zorza się odbije w dzbanie. Nim rozchorągwią się obłoki nieba, nim słońce wstanie.
To już jesień.
Akord tej kadencji smutku i piękna, które nie wiesz trwa czy zamarło, struny brzmią, czy też któraś pękła. To już jesień, zima nadchodzi, dekadencji rozkosz i zamęt. Ponad ziemią płyną obłoki, krążą ptaki ponad drzewami. To już jesień, jesień stulecia. I co będzie dalej, nikt nie wie. Popatrz, jeden ptak wyżej wzleciał, padły strzały znów w Sarajewie. To już jesień, jesień epoki. Bittersweet, bittersweet.